Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja już zwierzątka mam ogarnięte, bo już z rana je otworzyłem. No i moi drodzy, zaczynamy dzisiejszego vloga. Wczoraj byłem po ziarenko i po paszę. Paszę kupiłem 100 kilo, ziarenko też kupiłem i tak samo 100 kilo. No i tak właśnie to wygląda zapełnione. Tu jest 50 kg paszy i 100 kg pszenicy. W takiej proporcji. Ja to mieszam, tak jak widzicie, tu jest dużo paszy z wierzchu, bo ja daję takie warstwy, a później jak to wsypuję tam do nich, o, to się ładnie mi miesza i w zasadzie powstaje taka mieszaneczka. Także moi drodzy, tak to wygląda. Mieszankę już gotową mam, 150 kg. Zobaczymy, na ile to starczy. Pszenica w cenie dobrej, 75 zł za 50 kg. Także tak kurczę najniżej od dłuższego już czasu. Także bardzo, ale to bardzo fajnie. Moi drodzy, pisklaczki tutaj łażą, starsze, mniejsze, młodsze. Trzeba je nakarmić. Tylko muszą usłyszeć. Zobaczymy, gdzie przylecą. Już lecą. Chodźcie, chodźcie. No, lecą wszystkie, patrzcie jak. No, a my tu im dajemy mieszaneczkę i niech sobie jedzą. Się boją tej kwoki, czy co? Jakby tak się bały, nie? Co, Merida? Tak, dla ciebie mamy też zielonki, bo moi drodzy, byłem oczywiście w warzywniaku. Podjeżdżam, zawsze sobie biorę ile jest. No idź kurczaczku, idź. Zawsze sobie biorę ile jest. No już wam pokazuję ile tak jest mniej więcej. Zawsze sobie wietrzę bagażnik, bo wiecie, czasami trochę śmierdzi od nich. No i mamy taki właśnie oto zestawik. Tutaj fajnie mi panie sortują, także wielkie podziękowania. Takie bardziej starsze, twardsze rzeczy do twardszych. Jak widzicie, tutaj takie miękkie rzeczy to fajnie mam, bo to na przykład idzie do owiec albo do gęsi, kaczek. No te miękkie też do gęsi i kaczek, ale mam łatwiej mi się to rozdysponowywuje. Także ja teraz też karmię królika. Królikowi też trzeba mieszankę wziąć. O, tu ciasteczka miał Niluś dla siebie też zjadł, także teraz dla królika robię mieszankę i lecimy do Meridy. Także moi drodzy, wyszło pięknie słoneczko. Powiem wam, że jest naprawdę cieplutko, że tak sobie chodzę na krótkim rękawku i naprawdę jest bardzo przyjemnie. A ja was zapraszam do silek, bo tak jak pamiętacie, zebrałem te jajeczka ostatnio, jak sprzątałem. No i chcę tutaj do nich zajrzeć, widzę, że wodę muszę im dopełnić, jedzonko dać, a tak to jakoś tu u nich ładnie wygląda. Ale chcę zobaczyć gniazda i widzicie, o, jedno jajeczko jest i to wszystko. Także jedno jajko, No i tak mówię, jedno dziennie jest, ale one muszą jeszcze odpocząć, bo wiadomo, po tych wszystkich tam, ojej, brudny, po tych wszystkich lęgach, tak to muszą trochę sobie odpocząć. Pokażę wam, jakie piękne statko tutaj, naprawdę duże już są. Naprawdę duże. Jeszcze powiem wam, myślę, że z tydzień, półtora i bym chciał je dodać do wszystkich tutaj, do całego stada, bo po prostu one już są takie duże, że jak najbardziej mogłyby do nich iść. Owieczki sobie łażą, ja tutaj zawsze sobie kontroluję uniosek, zawsze sobie w ciągu dnia wejdę i zerknę. Ojej, nie mogę zamknąć. Wodę mają, także jakby ktoś pytał, to zbiornik ten się super naprawdę spisuje. Wody jest, a jest, leci ona, także jest to super. No i co? I kurki jakoś tutaj sobie chodzą, łażą, noszą, jedzą oczywiście. No i tak to wygląda. Dużo kurek, znaczy dużo, trochę kurek mi widzicie nosi na dole, na podłodze, ale staram się w ciągu dnia właśnie przychodzić i zabierać im te jajka i dawać je tutaj do szuflady, żeby kolejna kura nie przyszła i wiecie, i widzi jajko, to mówi, a zniosę sobie. Czekajcie, teraz mam problem z kolei. O, dobra. To sobie wkładam i kolejna kura, patrzcie, 3 jajka kolejne. O, także tak to wygląda. No niestety, tak się czasami uczą nosić na tej ziemi, ale dobra. Nie przeszkadza to jakoś mi dużo. O, patrzcie, tutaj ta kura będzie protestować. Nie, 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 no. Wyłazimy, wyłazimy. Dalej. No. O. I tu z kolei mamy 3 jajeczka. Kolejne, także widzicie, tak to wygląda. Trzeba dbać o to, żeby nie znosiły ich więcej, bo będzie, wiecie, zaraz wyjdzie tak, że na dole znosi więcej niż w ogóle w tych gniazdach. A to ma właśnie być tak, że sporadycznie mogą sobie tam znieść, ale tylko i wyłącznie sporadycznie. No dobrze. Także ja jeszcze muszę iść tutaj. Co, Trixie? Jeszcze muszę iść tutaj rozdysponować te warzywka. Jak widzicie, tak to wygląda. Winogronka, nie winogronka, jakieś różne tutaj ogóreczki. O, tutaj twardsze rzeczy. Także to wszystko musi iść dzisiaj. Ale oczywiście też do gęsi i kaczek, żeby się najadły. Tak to wygląda, słoneczko pięknie wyszło. A ja was zapraszam, łapeczka w górę, subskrypcja i zapraszam do dalszego oglądania. Poza tym, moi drodzy, czas najwyższy na te maluszki, żeby szły do silek, bo jak widzicie, wchodzą tutaj do owiec i później nie potrafią wyjść. Także tak to wygląda. Owieczki tutaj łażą później za nimi, <laughs> także muszę iść je wywalić na drugą stronę. A teraz tutaj im dodałem właśnie jedzonko, paszę, także niech sobie jedzą. I powiem wam, cieszę się, że chociaż tak to wyszło na ten sam koniec chociaż, że Tych silek trochę jednak będę miał, także mimo wszystko cieszę się. No bo jakby nie patrzeć, tych silek, kurczę tam, mimo że sprzedałem te 3, no to nie wiem ile będzie, no prawie 20? No, powinno być. Niosek też trochę, także całkiem fajnie to wyszło. I patrzcie, na gorącym uczynku przyłapany, właśnie o to mi chodzi. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku miałem tutaj zrobić porządek z tym. No i oczywiście jakoś tak zapomniałem i w końcu nie zrobiłem. Także zrobimy to w tym odcinku i właśnie teraz kminię, jakby to zrobić. Oczywiście tak jak wtedy to miałem robić, czyli te panele od tego wybiegu królika. Także działamy, biorę je i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No moi drodzy, jak widzicie, te dwa tutaj, w sensie te trzy idealnie tutaj pasują, te dwa w ogóle idealnie dotąd. Także ja myślę, że zahaczymy te trzy, a te jedno będzie uchylne razem jakby z furtką, przynajmniej na ten czas tutaj, żeby to jakoś było. Muszę to teraz jakoś przykręcić wstępnie, tak prowizorycznie, żeby to jakoś się trzymało i tyle, żeby już w końcu mi tu nie siadały, bo niech się nauczą na tych grzędach. Okej, no i to co teraz zrobiłem, to jest dopiero odpowiednio zrobione, bo już wam pokazuję. Zresztą jak widzieliście, tu moi drodzy jest dwa przęsła przymontowane osobno. Tutaj jest jedno niżej przymontowane, żeby jakoś to trzymało równowagę. Odblokowuję sobie i otwieram razem z tym, a one wyżej tu nie podskoczą, a to jest tutaj właśnie do prawie samej góry. Także myślę, że całkiem fajnie, one teraz nie będą tu mi przeskakiwać, nie będzie z tym problemu. Także o to chodziło, bo no nie był to duży problem, ale taki wiecie, taki codzienny problem, w sensie, no nie tyle, że skakały, bo to tam o nic nie chodzi, ale żeby się jednak nie uczyły skakać na to, bo bez sensu. Także trzymajcie kciuki, żeby nie skakały tutaj czasem, albo tam gdzieś teraz nie łaziły. Widzę, że już kogut tu łazi po gniazdach, ale to chyba chwilowo, a tak to chyba będzie ok. Także tak to wygląda, a tu widzę kurka wchodzi do gniazda. Nie wiem, co ona chce, już wam nawet pokażę z latarką. Odpalimy sobie latareczkę i zerkniemy sobie do niej. O, No co ona? Tutaj jajko jedno, a ona tu sobie łazi, widzicie. Tak to wygląda, także będę teraz spokojniejszy. <laughs> Właśnie króliczkowi przyniosłem porcję warzywek zielonek, on chętnie sobie to skubie. Chwila, moment i tego nie ma. A chcę zerknąć tutaj do maluszków, bo te już się powoli pakują do środka i chcę zobaczyć, jak to u tych wygląda. Ojej, dobrze, że na żadnego kurczaczka nie spadło. Widzicie, muszę to zmienić, kurczę. A tutaj z kolei chcę wam pokazać, ładnie tą światełko włączyć i pokazać wam, jak to u tych wygląda. I może na chwilę zostawię, niech się dogrzeją, niech im się tutaj nagrzeje. Także tak to wygląda. Te maluszki sobie tutaj, o, spędzają tak czas. Ja im to zakrywam, niech im się to tam grzeje i później zamknę. Mógłbym je teraz zagonić, ale zagonić taką dużą grupę. Pytanie, czy to wszystkie są, to też będzie nie takie łatwe wyzwanie. Także tak to wygląda, to zaraz biorę do góry. I moi drodzy, o, tutaj coffee. Taka piękna coffee od siostry, od groomera, czyli psiego fryzjera przyjechała dzisiaj. Jeżeli jesteście z Bydgoszczy i macie jakiegoś psiaka albo kotka i chcecie oddać go na pielęgnację, po prostu na strzyżenie, kąpanie, obojętnie, to zapraszam do mojej siostry. Na pewno jak odezwiecie się, że jesteście ode mnie z kanału Widownia, to na pewno jakiś rabacik będzie, także polecam serdecznie, zapraszam. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej szczegółów, to w komentarzu zostawcie, ja wam przypnę siostry stronę. Także no, Kraina Psa w Bydgoszczy po prostu, także możecie się kontaktować. Zapraszam wszystkich właścicieli kotów i piesków na strzyżenie, kąpanie, tym bardziej, że teraz będzie zimno się robi, zima, także warto swojego pupila też wykąpać. A ja właśnie poprosiłem siostrę, że Niluś będzie również robiony, kąpany, strzyżony, także w sumie może byśmy z tego odcinek nagrali jakiś, co? Co sądzicie? Z Nilusia? Chyba tak zrobimy. Także wyczekujcie łapy w górę i będzie Niluś kąpany, strzyżony. Znaczy strzyżony tyle nie, ale kąpany i tam zrobiony do ładu na zimę, także łapy w górę i działamy z tym. No patrzcie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Tu zamknę też. A ta kurka tam siedzi, no ale dobra, ona sobie wyjdzie, także zamknę. Albo dobra, otworzę, bo też kurczę przypadki miałem, że te kury się na tych gniazdach przecież powiesiły i szkoda by było mi bardzo, także otworzymy. O, kowcia tu czeka. Te już zamknąłem, bo weszły mi akurat wszystkie. I te też zamknąłem, także wszystkie już są zamknięte. Owieczki sobie łażą, a ja lecę teraz zbierać jajeczka. Tutaj te światło takie fajne, chociaż mogłoby być jeszcze lepsze do nagrywania, ale jest całkiem ok. A ja, moi drodzy, właśnie tu przyszedłem z kolei, bo jest tu jeden kurczaczek Silki. Także muszę go szybko złapać. O, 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 chodź, chodź, chodź.
Piękne, piękne one są, takie naprawdę śliczne są te kurczaczki. Patrz, Kowcia, jaki kurczaczek. Lecimy go zanieść do spania. Do spania, gdzie ty łazisz tam? Już mnie tu bardzo słabo widać, ale byłem właśnie u gąsek, u kaczek. Wszystko jest ok, wszystkie żyją. Karmiłem je właśnie. Przyniosłem im tutaj ziarenko i warzywa, zresztą zawsze im tak przynoszę w komplecie. Także, znaczy no nie zawsze, bo czasami ziarno samo, jak nie ma warzywek. <clears throat> W te dni, które nie ma tych warzyw, a jak są te warzywka, to oczywiście z warzywkami i wtedy pięknie się im te jedzonko je. Raz warzywko, raz pasza, woda popite i wszystko fajnie. Lecimy na górę. A ja was, moi drodzy, na sam koniec witam tutaj przy akwarium i chciałbym wam trochę powiedzieć, a bardziej zapytać się, co mógłbym tutaj zrobić, czy może mam tutaj jakieś widownie, którzy dobrze prowadzą swoje akwarium, bo no moje, jak widać, może rybki mają dobrze, bo serio się bardzo dobrze chowają i żadnych strat nie mam, poza tym, że kupiliśmy ostatnio dość dużo rybek za kwotę 150 zł w zoologicznym i najpewniej dużo z nich popadało, znaczy no dużo z nich popadało i najpewniej było to przez, znaczy no na pewno, ale nie chciałem się już z Werą kłócić, bo Wera czyściła mi akwarium, chciała dobrze, ale zrobiła podmiankę wody 80%, także jest to no, za dużo i wydaje mi się, że przez to, że tej świeżej wody po prostu było tak wiele. Ale moi drodzy, no nic, już nie odwleczemy tego, co było. Stało się, woda jest teraz już git i tak dalej, także rybki zostały, żyją i mają się dobrze. No i moi drodzy, pozmieniałbym coś tutaj w kwestii tej całego w ogóle akwarium. Podobają mi się te trawy na pewno. Jakieś rośliny bym musiał zakupić, bo jest tutaj tak, no powiem, trochę biednie te akwarium wygląda i tak kurczę, jak widzicie sami, tak brzydko. Także jak macie jakąś propozycję albo widzieliście jakieś ładne akwarium, to możecie mi jak najbardziej podlinkować tutaj pod filmem albo wysłać mi na maila propozycję, w jakim kierunku mógłbym iść, bo naprawdę chciałbym stworzyć z tego coś fajnego, czy może iść w jakieś tło, czy jakąś płytę 3D w akwarium, tło 3D to znaczy. Także myślimy, ja też będę sobie przeglądał różne takie inspiracje, bo chciałbym coś fajnego po prostu tu stworzyć. Na pewno bym chciał wyższe te kamienie jakoś tak porobić, ale to już nie na dzisiaj, tylko na osobny odcinek z przerabiania całkowicie tego akwarium, <laughs> także dajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i co najważniejsze, wyślijcie mi jakąś inspirację na maila albo podlinkujcie tutaj, bo jestem ciekawy, jaki wy macie na to pomysł, bo wygląda to dosyć kiepsko. Dziękuję, że byliście w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Do następnego. Siemaneczko. Cześć wam.